Jak moja dzidzia się ładnie kąpa.
Pokaż, jak myjesz głowę.
Ja nie wierzę! Moja dzidzia myje głowę sama. O proszę.
Wytrzyj się.
No już idziesz, teraz ty pójdziesz kąpać. Siku, chodź.
Super. Ale ty będziesz taka pachnąca jutro w przedszkolu? Ale pani powie, co tak pięknie nam tu pachnie.
Ja!
A ty powiesz, to ja, to ja, tak?
I się zapyta, a kto widział może dzidzię małaską?
Lenę.
Lenę małaską? A Lena powie, to ja jestem. A pani powie, nie, Lena była taka.
Pukamy.
Tak jak tata pokazał, tak?
To ja cię trzymam, a tata wypuka, albo na odwrót. Tata trzyma, mama puka? Mhm.